Hej kochani, dzisiaj mam dla was filmik z haulem z całego miesiąca. Mamy ostatni dzień czerwca, więc tak jakby najwyższy czas na to, żeby coś takiego nagrać.
I tutaj od razu nagrać.
Mówię, że nie będzie tego jakoś masakrycznie dużo. E, o dziwo nie będzie też żadnego lakieru do paznokci, więc ci z was, którzy mieli już dosyć mojego paplania o lakierach do paznokci, może się ucieszą. E, a więc tak, zacznijmy może od tego, że Oleśka ogarnęła eBay. Tak, i zaczęło się małe szaleństwo zakupowe na eBayu, e, które rozpoczęło się od zakupu bazy e, z Too Faced Shadow Insurance.
Mamy z Pauliną
Taką e, tęgą rozkminę, czy um, ta baza <laughs> jest oryginalna, czy nie. E, dlatego, że tak, mm, teoretycznie są dwie wersje opakowań i nie wiemy na sto procent, czy one obie są prawdziwe, czy któreś z nich to jest fake. Pokażę wam po prostu moją, jeżeli wy będziecie miały jakiekolwiek informacje, do których jesteście przekonane, to bardzo będę wdzięczna za informację na dole, bo nie wiem, czy kupiłam podróbkę, czy nie. Opakowanie wygląda w ten sposób, czyli głównie chodzi mi tutaj o ten herb. Tutaj on jest okrągły, natomiast jak wyciągnę sobie tubkę, tubka wygląda w ten sposób i już, o, w tą stronę. I już um, ten herb jest w drugą stronę i ma takie ślimaczki. Na początku Paula mi powiedziała, że jeżeli są te ślimaczki, to znaczy, że jest fake, ale potem oglądałam jeden ze starych, starych filmików e, Blair, e, Juicy Star o siedem i ona pokazywała właśnie swoją bazę, która wyglądała identycznie jak ta moja, a nie sądzę, żeby Blair miała fake'a, bo na pewno kupowała go w Sephorze. E, więc no nie wiem, jeżeli macie jakąś taką stuprocentową metodę sprawdzenia tego, czy ta baza jest e, prawdziwa, czy nie, to bardzo będę wdzięczna za pomoc. Ja co prawda jestem z niej zadowolona, bo działa tak jak powinna i naprawdę um, no bardzo mi się podoba, ale jednak mimo wszystko byłoby fajnie wiedzieć, że, że jest prawdziwa po prostu. Ja za nią dałam około dziesięć dolarów z tego, co mi się wydaje. Um, Okej, następna rzecz, którą kupiłam na eBayu, to jest rzecz, którą już wam pokazywałam w jednym z moich ostatnich filmików. E, czyli jest to po prostu e, miszka, krem B B. Ja sobie wybrałam na początek e, taką wersję dwudziestomililitrową i ja mam ten e, Perfect Cover B B Cream. I tak jak wam mówiłam wcześniej, wybrałam sobie odcień um, dwadzieścia jeden, e, on ma S P F dwadzieścia, bo nie pamiętam, czy w poprzednim filmiku wspom- wspominałam. E, powiem wam, że ja jestem z niego jak na razie bardzo zadowolona. Oczywiście pomimo, że on się nazywa Perfect Cover, to to nie będzie jakieś takie nie wiadomo jakie krycie. To jest takie krycie akurat w sam raz dla mnie. Naprawdę bardzo, bardzo fajne właśnie na lato. Przede wszystkim tak, na razie nie mogę wam powiedzieć, czy podkreśla mi suche skórki, czy nie, dlatego że ich nie posiadam, bo niedawno skończyłam swój krem z Avène, ten Hydrance Optimal, który bardzo, bardzo poprawił kondycję mojej skóry i dużo suchych skórek udało mi się wyeliminować, więc na razie tego nie wiem. I jestem z niego naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Zastanawiam się, czy zrobię o nim recenzję. Podejrzewam, że prędzej na blogu, bo nie chcę już tutaj powielać się z recenzjami. Dużo jest recenzji tego podkładu właśnie na YouTube, również polskich dziewczyn, jeżeli macie ochotę. Natomiast może zastanowię się nad recenzją jego na, na moim blogu. Tak więc tak. I następna rzecz to jest poniekąd zasługa właśnie X B B, która wysłała mi linka do sprzedawcy na eBayu z Azji, który ma super tanią biżuterię. I razem z moją współlokatorką zrobiłyśmy sobie takie małe zakupy, a potem ja jeszcze dokupiłam kilka rzeczy u innego sprzedawcy. E, tak więc tak, już teraz szczerze mówiąc nie ogarniam, co było od którego, więc po prostu pokażę wam po kolei to, co mam. Pierwsza e, to jest e, taka bransoletka. E, trzy rządy perełek, które są złączone ze sobą na takich e, kwiatkach. E, oczywiście taka bardziej em, elegancka, bym powiedziała, e, niż, e, niż na co dzień, ale myślę, że może czasem mi się przyda. Po prostu spodobała mi się i one wszystkie kosztowały jakieś straszne grosze. Żadna z tych rzeczy nie kosztowała więcej niż między trzy a cztery dolary, a większość tak naprawdę kosztowała jeden dolar, więc... E, tak więc taka bransoletka. Mm, oprócz tego jeszcze mam e, już taką bardziej codzienną i oczywiście niebieską. Bardzo, bardzo casualowa. Jest to taki sznurek, e, warkoczyk w zasadzie, w kobaltowym kolorze, z różnymi zawieszkami, które są w tonacji złotej i on nie ma żadnego zapięcia, jego się po prostu wiąże i on się naprawdę o dziwo e, bardzo dobrze ten supełek e, trzyma, więc jestem też z niej bardzo, bardzo zadowolona. Następna rzecz to jest <laughs> taki cudaśny wisiorek z wisienkami. Uważam, że te wisienki są bardzo, bardzo urocze i naprawdę bardzo mi się podobają i też był mega tani. Kolejna rzecz to jest jeden niewypał z całych tych <laughs> moich zakupów. To znaczy rzecz bardzo mi się podoba, ponieważ to jest taki zegarek. On jest też na takim rzemyku i jego się oplata dwa razy wokół dłoni i dopiero zapina, więc on mniej więcej powiedzmy, że wyglądałby tak, ale niestety mój przyszedł felerny i nie działa. Napisałam do sprzedawcy i mam dostać drugi, zobaczymy jak to będzie, ale tak jak mówię, bardzo, <laughs> bardzo, bardzo mi się spodobał, bo myślę, że fajny byłby na lato, natomiast no niestety nie chodzi, aż dla samej ozdoby przecież nie będę go nosić. Następna rzecz to są kolczyki. I teraz tak, pierwsze To są takie wiszące. To są kolczyki w podobnym stylu, chyba jakiś czas temu były kolczyki w Forever twenty one. Um, I one bardzo fajnie wyglądają do długich, rozpuszczonych włosów.
Um,
Tam takie teraz powiedzmy przymierzę, chociaż mam pod spodem i tak już duże kolczyki, ale naprawdę są bardzo, bardzo fajne i też kosztowały chyba jednego dolara. E, I ostatnia z biżuteryjnych rzeczy to też kupiłam sobie takie malusieńkie wkrętki, których nawet jeszcze nie wyciągnęłam z woreczka. Zaraz wam je pokażę, pod warunkiem, że mi się uda. I to są też takie kwiatuszki w środku z cyrkonią, może dalej będzie lepiej widać. W środku z cyrkonią, też bardzo takie sympatyczne. I teraz jak już jesteśmy przy biżuterii, bo to jest koniec, jeśli chodzi o moje zakupy z eBaya. E, dużo, niedużo. Jak na pierwszy raz dla mnie dużo. Um, następna rzecz, jak już jesteśmy przy biżuterii, bardzo dużą e, uwagę zwróciły na moich poprzednich filmikach e, bransoletki, które miałam na, nie, na tej ręce. Tak? Na tej? Nie, chyba na tej. Dobra, nieważne. E, I to są bransoletki, które ja sobie zamówiłam u jednej z blogowiczek u Madzi. Oczywiście do Madzi podam wam wszelkie namiary, bo widziałam, że zainteresowanie tymi bransoletkami jest duże, które zamówiłam sobie sama, znaczy sama skomponowałam, bo te bransoletki składają się z takiego rzemyczka i z zawieszki.
I najpierw może pokażę Wam te,
I możecie sobie wybrać zarówno kolor tego rzemyka, jak i samą zawieszkę, którą na nim zawiesicie. E, więc pierwszy, który mam, to jest motylek na czarnym rzemyku. Następne jest na białym rzemyku i to jest taka e, różyczka. Kolejny również na białym rzemyku taki kwiatuszek. I czwarta to jest beżowy rzemyk. I to też jest różyczka, tylko już nie same płatki, ale też listki um, i ogonek. A w gratisie od, od Madzi dostałam e, czerwony rzemyczek z e, kłódką, która ma otwór w kształcie serca. E, bardzo, bardzo fajnie wyglądają razem. Myślę, że to jest bardzo taka fajna propozycja na lato. I e, są naprawdę bardzo tanie, ponieważ one są chyba e, po pięć złotych teraz. Zresztą tak jak mówię, dam wam wszystkie namiary na Madzie, zarówno na jej bloga, jak i teraz z tego co widziałam, przynajmniej jeszcze niedawno miała aukcję na Allegro, więc jeżeli one będą aktualne, to też umieszczę wam e, linka do, do jej aukcji, więc zapraszam was oczywiście tradycyjnie na dół. E, I teraz jeszcze szybciutko, szybciutko pielęgnacja, której też w sumie nie ma bardzo dużo. Pierwsza rzecz to jest żel pod oczy z Flosleku ze świetlikiem i herbatą. To jest żel, który ja kupiłam w zasadzie przypadkiem, ponieważ robiłam zakupy um, dla Agnieszki, która zrobiła mi taki fantastyczny prezent ostatnio, między innymi szminkę z Estée Lauder, której mówiłam o ulubieńcach. E, I przy okazji tego, że jej kupowałam e, kilka tych żeli, to jeden też wzięłam dla siebie, bo w sumie nigdy ich nie próbowałam. I on mieszka sobie u nas w lodówce. E, powiem wam tak, Ja po weselu, ponieważ miałam na wesele przyklejone sztuczne rzęsy, klej bardzo mnie, bardzo mi powieki podrażnił. I właśnie po weselu sobie używałam tego żeliku i przyniósł mi on naprawdę bardzo, bardzo fajne ukojenie. Przyznam się Wam, że powinnam go używać rano, ale zwykle go zapominam właśnie przez to, że jest on w lodówce, więc zapominam o jego istnieniu, a rano wszystko szybko, szybko i tak nie bardzo go używam, ale mam nadzieję, że się w końcu zmobilizuję i ogarnę w tym temacie. Następna rzecz to w zasadzie tradycja, mój ukochany zmywacz z Biedro. I powiem Wam, że z tym zmywaczem faktycznie jest tak, że jedni go kochają, drugi, drudzy go nienawidzą. I wydaje mi się, że po części to jest też dlatego, że można <laughs> trafić na różne serie tego zmywacza. Są zmywacze pachniaczki i zmywacze śmierdziuchy. Bo ja za pierwszym razem miałam właśnie taki, który przecudownie pachniał karmelem. Natomiast drugi, który kupiłam na początku, tak strasznie walił, nie wiem czym. Potem znowu zaczął pod koniec buteleczki pachnieć karmelem i ten tym razem też pachnie, więc wszystko jest w porządku. Ja go naprawdę bardzo, bardzo lubię i on, u mnie on naprawdę bardzo fajnie zmywa lakier. Um, kolejną rzeczą jest żel pod prysznic, spowodowany tym, że mój projekt Denko jest akurat w, pod tym względem był już w fazie końcowej. Wykończyłam wszystkie swoje żele pod prysznic i trzeba było coś zakupić. I była promocja na taką wielgachną butlę Palmolive'a. To jest pół litra. Daliśmy chyba za niego jedenaście złotych. I ja mam o zapachu miodu i mleka. I powiem Wam, że jest naprawdę, używałam go już chyba jeden albo dwa razy, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Ja bardzo lubię zapach miodu i mleka. Nie wszystkie osoby lubią kosmetyki o tym zapachu. Dla mnie to jest po prostu poezja. I jeszcze dodatkowo on nie wysusza skóry, tylko faktycznie ma konsystencję takiego mleczka, więc jest bardzo, bardzo przyjemny w użyciu. Przedostatnią rzeczą to jest szampon. Też projekt Denko dobiegł u mnie końca pod tym względem i musiałam sobie kupić szampon i tym razem padło na Niveę. Tym razem Volume Sensation, czyli niby powiększająca, ale jakoś mi się wierzyć nie chce, bo moje włosy zawsze będą klapnięte i koniec. Ale lubię ją, bardzo fajnie myje mi włosy. Poprzednim razem, jeszcze poprzednim, bo teraz to kończyłam szaumę, ale poprzednim jeszcze razem miałam e, ziaję lawendową i powiem Wam, że niestety ona mi troszeczkę przesuszała włosy, nie pomogła mi na przetłuszczanie, natomiast no jak nie użyłam odżywki, to była e, jakaś masakra, więc u mnie niestety ten szampon nie do końca się sprawdził. Jest fajny i tani, ale no na pewno cały czas nie będę mogła go używać. E, natomiast teraz będę używała tego. E, I ostatnia rzecz e, to jest e, szampon dla dzieci, który kupiłam do prania swoich pędzli i będzie miał swoją wielką premierę w najbliższy weekend. E, I to jest jakaś seria, którą pierwszy raz widziałam. Wybrałam ją, ponieważ chciałam coś taniego, e, niedużego, a nie chciałam drugi raz brać Bambino, tylko chciałam spróbować czegoś nowego i właśnie znaleźliśmy coś takiego. Firma się nazywa Savona, a szampon nazywa się Bambi.
Jak, jak ten mm, jelonek taki z Disneya. I jeszcze, tak jak mówię, będę, będzie miał swoją wielką premierę w weekend, więc zobaczymy, jak będzie sobie radził z tymi pędzlami, ale mam nadzieję, że będzie je dobrze dopierał. E, tak więc cóż, to było wszystko. Jak widzicie, zakupów wcale nie tak dużo. eBay, trochę biżuterii i kilka rzeczy z pielęgnacji. E, kolorówki mam po kokardy, więc na razie nie ma potrzeby kupowania. Lakierów też nie wiem, jakoś nie było e, w tym miesiącu czegoś, co tak bardzo przykułoby moją uwagę, że chciałabym to kupić. Tak więc też nie ma. O dziwo. E, no dobra, już nie paplam więcej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.